Katarzyna stała pośrodku, upokorzona, podczas gdy warszawska elita szeptała i chichotała za jej plecami. Odmówiono jej stolika, zbyto, jakby była nikim. Ale kiedy jej mąż, miliarder, dowiedział się o wszystkim, nie tylko się pojawił. Sprawił, że cała restauracja pożałowała swojego błędu w sposób, którego nikt się nie spodziewał. Katarzyna weszła do restauracji L'Éclat Varsovie, a jej serce biło miarowo, lecz z nutą wyczekiwania. Cichy gwar rozmów, delikatny brzęk kryształowych kieliszków i aromat mistrzowsko przygotowanych dań unosiły się w powietrzu. Czuć było zapach idealnie wysmażonego steku z polędwicy wołowej, maślanych przegrzebków i odległą, ledwo wyczuwalną nutę trufli. To było miejsce dyskretnego luksusu, gdzie każdy detal świadczył o ekskluzywności. Podeszła do stanowiska hostesy z pewnością siebie kogoś, kto czuje się na swoim miejscu, a jednak coś w atmosferze drgnęło. Kobieta za pulpitem ledwo na nią spojrzała, po czym lekko przechyliła głowę, a jej uprzejmy uśmiech był o włos od bycia szczerym. Przykro mi, proszę pani, ale nie możemy pani usadzić. Katarzyna zmarszczyła brwi. To musi być jakaś pomyłka. Mam rezerwację na nazwisko Wolski. Hostesa rzuciła okiem na ekran tabletu, po czym znów na nią spojrzała z nieodgadnionym wyrazem twarzy. Mamy bardzo specyficzną politykę dotyczącą naszej klienteli. Cisza, która zapadła w jej otoczeniu, zdawała się falować po całej sali. Choć nikt nie odezwał się bezpośrednio do niej, Katarzyna czuła na sobie ciężar ciekawskich spojrzeń. Kobieta przy pobliskim stoliku powoli zamieszała wino w kieliszku, mrużąc oczy na tyle, by jej intencje stały się jasne. Po drugiej stronie sali para wymieniła porozumiewawcze spojrzenia, a na ich twarzach malowały się ledwo widoczne, ale jednak obecne, drwiące uśmieszki. Przechodzący obok kelner, niemal nie zniżając głosu, rzucił do kolegi. Serio myśli, że zje tu dzisiaj kolację? Tętno Katarzyny przyspieszyło. Nie ze wstydu, ale z powodu niepokojącego uświadomienia sobie, co dokładnie się dzieje. Ocena wisząca w powietrzu była gęsta, dławiąca, ale nie cofnęła się. Nikt z nich nie wiedział, że ta noc, ta chwila na zawsze wryje się w ich pamięć. Jej palce zacisnęły się na pasku torebki, gdy spojrzała w oczy hostesy, nie pozwalając sobie na drgnienie. Przepraszam, powtórzyła. Jej głos był stabilny, ale stanowczy. Musiało dojść do pomyłki. Mój mąż dokonywał rezerwacji. Wolski. Proszę sprawdzić jeszcze raz. Hostessa, blondynka o ostrych, wyrzeźbionych rysach i wyrazie twarzy skrywającym ledwo maskowaną pogardę, westchnęła z przesadną emfazą. Nawet nie zerknęła na ekran.
Jej wypielęgnowane paznokcie stukały bezczynnie o blat pulpitu. Jak już powiedziałam, powtórzyła, a jej usta wykrzywiły się w pogardliwym grymasie. Nie możemy pani usadzić. W jej tonie było coś niemal zadowolonego z siebie, jakby Katarzyna powinna była wiedzieć, że nawet nie warto pytać. Spojrzenie Kasi omiotło restaurację. Miejsce było olśniewające, niskie złote oświetlenie, kryształowe żyrandole, rzucające miękki blask na stoły przykryte białymi, lnianymi obrusami. W każdym kącie siedziała śmietanka towarzyska Warszawy. Ich śmiech mieszał się z dźwiękiem stukających kieliszków szampana i okazjonalnym zgrzytem srebra o porcelanę z Ćmielowa. Kobiety w sukniach od Macieja Zienia i Gosi Baczyńskiej siedziały z nonszalancką gracją, ich nadgarstki zdobiły lśniące diamenty. Mężczyźni w eleganckich, szytych na miarę garniturach opierali się wygodnie w pluszowych fotelach, omawiając interesy między kęsami risotto z borowikami a tatarem z tuńczyka. I pośród tego wszystkiego stała ona, Katarzyna, przy wejściu, lustrowana wzrokiem jak intruz, który zabłądził tu przez pomyłkę. Szepty unosiły się w powietrzu, ciche, ale celowe. Pyta już drugi raz, mruknęła kobieta zza kryształowego kieliszka z prosecco. Co za desperacja. Katarzyna wyprostowała ramiona, starając się zachować obojętny wyraz twarzy. Nie rozumiem. Jadaliśmy tu z mężem wcześniej. Nigdy nie było problemu. Hostessa w końcu raczyła dotknąć kilku klawiszy na ekranie. Jej ruchy były celowo powolne. Wymuszone westchnienie opuściło jej usta. Chwilę później podniosła wzrok, a jej mina wyrażała udawane ubolewanie. Och, powiedziała przesłodzonym, niemal syropowatym głosem. Wygląda na to, że mamy komplet. Ledwo ukryła drwiący uśmieszek, dodając: może powinna pani spróbować gdzieś, gdzie będzie bardziej pasować? Katarzyna natychmiast wychwyciła obelgę. Bardziej pasować. Cichy chichot dobiegł od strony baru. Dwie kobiety w błyszczących sukienkach siedziały obok siebie, ich idealnie ułożone fryzury ani drgnęły, gdy nachyliły się ku sobie. Niektórzy naprawdę nie wiedzą, kiedy nie należą do towarzystwa, szepnęła jedna z nich, na tyle głośno, by Katarzyna usłyszała. Piekący rumieniec oblał jej skórę. Nie ze wstydu, ale z powodu czystej arogancji promieniującej z każdego kierunku. Jej cierpliwość była na wyczerpaniu. Chciałabym rozmawiać z menedżerem. Hostesa ledwo powstrzymała się od przewrócenia oczami, zanim odwróciła się lekko. Och, pan Czerwiński jest dziś bardzo zajęty, rzuciła nonszalancko. Ale zapewniam panią, że jego odpowiedź byłaby taka sama. Zanim Katarzyna zdążyła odpowiedzieć, pojawił się wysoki mężczyzna w nienagannym czarnym garniturze. Pan Czerwiński, menedżer generalny. Jego wzrok prześlizgnął się po niej krótko i bez zainteresowania, po czym zwrócił się do hostesy. Czy jest jakiś problem? Zapytał, chociaż ton jego głosu sugerował, że doskonale wie, co się dzieje. Katarzyna spojrzała mu prosto w oczy, nieugięta.
Mam rezerwację. Mój mąż dokonał jej na nazwisko Wolski. Pańska hostessa odmawia mi stolika. Wyraz twarzy menedżera nie zmienił się. Wymienił spojrzenie z hostessą. Ciche porozumienie przemknęło między nimi. Potem znów odwrócił się do Katarzyny. Obawiam się, że mamy pełne obłożenie, powiedział gładko. Może następnym razem powinna pani zadzwonić wcześniej, żeby potwierdzić dostępność. Szczęka Katarzyny zacisnęła się. Dzwoniliśmy, pauza. Powietrze między nimi zgęstniało od czegoś niewypowiedzianego, a potem padł ostateczny cios. Pan Czerwiński gwałtownie wypuścił powietrze, zniżając głos na tyle, by brzmiało to swobodnie, ale jednocześnie by słowa raniły głęboko. Proszę posłuchać, szanowna pani, to jest prywatny lokal. Mamy prawo rezerwować nasze stoliki dla klienteli, która pasuje do atmosfery. Znaczenie jego słów było ostre jak szkło. Katarzyna poczuła zmianę w otoczeniu, rosnące rozbawienie, cichą ocenę. Mężczyzna przy pobliskim stoliku uśmiechnął się drwiąco, kręcąc winem w kieliszku. Nadal próbuję, mruknął do swojej towarzyszki, która odpowiedziała cichym śmiechem. Kobieta przy barze uniosła kieliszek w udawanym toaście. Za znajomość swojego miejsca. Ciężar tej sytuacji przygniatał jej żebra. Tu nie chodziło tylko o rezerwację. Chodziło o pokazanie jej, gdzie jest jej miejsce. I właśnie wtedy, gdy miała już odpowiedzieć, atmosfera w restauracji uległa zmianie. Szmery ucichły, śmiech zamarł, ciężar spojrzeń przeniósł się z niej na wejście. Głos głęboki i spokojny przeciął pomieszczenie jak nóż. Czy jest tu jakiś problem? Katarzyna odwróciła się. I tam w drzwiach stał jej mąż. Nagła cisza zapadła w restauracji. Głośny śmiech i ciche szepty zniknęły, gdy drzwi otworzyły się na oścież. Atmosfera zmieniła się natychmiast, jakby samo powietrze zgęstniało od napięcia. I oto był on, Krzysztof Wolski. Miliarder, wizjoner z branży technologicznej, człowiek, którego sama obecność budziła respekt. Ubrany w nienagannie skrojony czarny garnitur, poruszał się z cichą władzą. Jego przenikliwe niebieskie oczy przeskanowały salę, ostre i oceniające. Nie musiał podnosić głosu, nie musiał niczego żądać. Sam ciężar jego obecności robił wszystko za niego. Ludzie opuścili widelce, kelnerzy zamarli w pół kroku. Nawet hostessa, która jeszcze przed chwilą wyglądała na tak zadowoloną z siebie, nagle jakby skurczyła się pod intensywnością jego spojrzenia. Katarzyna nie musiała mówić ani słowa. On już wszystko zrozumiał. Upokorzenie, ocenę, okrucieństwo. Jego szczęka zacisnęła się, a przez oczy przemknął mroczny błysk. Wtedy głosem, który był spokojny, a jednak niósł w sobie ciężar gromu, odezwał się. Czy jest jakiś powód, dla którego moja żona nie została jeszcze usadzona? Menedżer, nagle blady, otworzył usta, by odpowiedzieć, ale nie wydobył z siebie żadnego słowa. Hostessa przełknęła ślinę, jej pewność siebie prysła.
Ja, panie Wolski, my... Krzysztof zrobił krok do przodu, a ona instynktownie cofnęła się o krok. Cisza. Czysta, dusząca cisza. Potem, nie spuszczając z nich wzroku, sięgnął do kieszeni i wyjął telefon. Jedno kliknięcie. Chciałbym zamienić słowo z właścicielem, powiedział beznamiętnie. Twarze personelu pobladły. Wszyscy wiedzieli, że to nie jest zwykły człowiek. To był ktoś, kto mógł ich zniszczyć. I nagle zdali sobie sprawę, że popełnili fatalny błąd. Cisza była ogłuszająca. Obecność Krzysztofa Wolskiego już wstrząsnęła salą, ale to, co miało nastąpić, miało zniszczyć wszystko, co antagoniści myśleli, że wiedzą. Menedżer, wciąż zamrożony, próbował znaleźć słowa. Hostessa, teraz wyraźnie drżąca, ściskała notes rezerwacji, jakby mógł ją osłonić przed nadchodzącą burzą. Oczy Krzysztofa spoczęły na nich, zimne i niezachwiane. Potem powoli położył telefon na stole, wciskając przycisk. Głos, głęboki, autorytatywny i znajomy, odbił się echem od systemu nagłośnienia restauracji. Krzysztof? Co za niespodzianka. Czemu zawdzięczam tę przyjemność? To był właściciel restauracji. Hostessa zbladła jak ściana, menedżer zesztywniał. Kilku gości westchnęło ze zdumienia. To nie była zwykła rozmowa. Krzysztof pochylił się lekko. Jego głos był spokojny, ale tnący. Jestem w twoim lokalu, powiedział, gdzie pomimo rezerwacji mojej żonie odmówiono obsługi. Właściwie została upokorzona. Zapadła przerażająca cisza. Właściciel jąkał się po drugiej stronie. Co? To niemożliwe. Kto? Krzysztof nie pozwolił mu skończyć. Zakładam, że chciałbyś poznać nazwiska odpowiedzialnych za to pracowników? Zapytał gładko. Wszystkie oczy w sali zwróciły się w stronę hostessy i menedżera, ich twarze wykrzywione paniką. Nie, nie, panie Wolski, możemy to naprawić, wyjąkał menedżer. To wszystko jedno wielkie nieporozumienie. Usta Krzysztofa wygięły się w lekkim uśmiechu. Nieporozumienie? Wskazał gestem na Katarzynę, która wciąż stała przy wejściu, a w jej oczach malowały się emocje. Upokorzenie, niedowierzanie, a teraz pierwsza iskra sprawiedliwości. Jego głos obniżył się do ostrego jak brzytwa szeptu. Powiedz mi, która część odprawienia mojej żony z kwitkiem z powodu jej wyglądu była nieporozumieniem. Szemranie rozeszło się po restauracji. Goście, którzy jeszcze chwilę temu ignorowali Katarzynę, teraz szeptali między sobą, a na ich twarzach malowało się zrozumienie. Hostessa, zdesperowana, zwróciła się do Katarzyny. Ja nie wiedziałam, kim pani jest, błagała. Gdybym tylko wiedziała. Oczy Krzysztofa zwęziły się. I to jest właśnie problem. Ciężar jego słów przeszył salę chłodem. Przeniósł wzrok na gości, a potem z powrotem na personel.
Oceniacie na podstawie pozorów, kontynuował. Decydujecie, kto jest godny szacunku, kto tu pasuje, a kto nie. Ale popełniliście fatalny błąd. Na jego ustach pojawił się drwiący uśmieszek. Moja żona jest założycielką fundacji, która wspiera młode talenty w tej branży. Prawdopodobnie sfinansowała początki kariery waszego szefa kuchni. Westchnienia zdumienia przetoczyły się przez salę. Goście patrzyli na Katarzynę nowymi oczami. Ta prosta, skromnie ubrana kobieta, którą wyśmiano i odprawiono, była o wiele potężniejsza niż ktokolwiek z nich mógł sobie wyobrazić. Hostesa wydała z siebie zdławiony jęk. Menedżer przybrał nienaturalnie biały odcień, ale Krzysztof jeszcze nie skończył. Wyobrażam sobie, że wasi inwestorzy nie byliby zachwyceni, słysząc o tej dyskryminacji, zamyślił się, przechylając lekko głowę. Może powinienem wykonać kilka telefonów? Hostessa praktycznie osunęła się na pulpit. Menedżer już gorączkowo szukał słów. Błagam, panie Wolski, nie ma takiej potrzeby, prosił. Możemy to natychmiast naprawić. Prywatna sala, darmowy posiłek, wszystko, czego państwo sobie życzą. Krzysztof gwałtownie wypuścił powietrze, a z jego ust wyrwał się pozbawiony wesołości chichot. Jakże hojnie z waszej strony. Potem zwracając się do Katarzyny zapytał: Kochanie, co myślisz? Powinniśmy zostać? Katarzyna przez długą chwilę patrzyła w ich zdesperowane oczy. Nie potrzebowała zemsty. Już wygrała. Z cichą gracją uśmiechnęła się. Nie, skarbie, chodźmy gdzieś, gdzie ludzie rozumieją wartość szacunku. Krzysztof skinął głową. Tak też myślałem. Potem z niewymuszoną swobodą sięgnął do marynarki, wyjął czarną, metalową kartę kredytową i przesunął ją po pulpicie. Proszę, potraktujcie to jako mój ostatni napiwek, powiedział beznamiętnie. Na wasze odprawy. Hostesa zamrugała, zdezorientowana, dopóki nie zrozumiała, co miał na myśli. Nie płacił im, zwalniał ich. Chwila zawisła ciężko w powietrzu. Menedżer zaczął się jąkać, hostessa wydała z siebie zduszony szloch. I wtedy, jakby sam wszechświat stanął po ich stronie, z tyłu restauracji rozległ się powolny aplauz. To był jeden z gości, mężczyzna w szytym na miarę garniturze, kiwający głową z aprobatą. Potem dołączył kolejny i kolejny, aż cała sala wybuchła oklaskami. Krzysztof odwrócił się, podając Katarzynie rękę. Z elegancją i godnością przyjęła ją i razem wyszli. Hostessa zdemaskowana, menedżer zrujnowany. Sprawiedliwości stało się zadość. W restauracji wciąż wrzało od ciężaru tego, co właśnie się wydarzyło. Zszokowane szepty, zawstydzone twarze. Wszystko zmieniło się w jednej chwili. Katarzyna i Krzysztof wyszli na zewnątrz, zostawiając za sobą salę pełną ludzi, którzy nigdy nie zapomną lekcji, jaką właśnie otrzymali. Chłodne, nocne powietrze było orzeźwiające na skórze Katarzyny. Wzięła głęboki oddech, wreszcie pozwalając, by napięcie opadło.
Krzysztof delikatnie uścisnął jej dłoń. Wszystko w porządku? Jego głos, niegdyś władczy i ostry, teraz był pełen ciepła. Skinęła głową, powoli wypuszczając powietrze. Lepiej niż kiedykolwiek. Ich szofer już czekał z otwartymi drzwiami luksusowego Mercedesa. Gdy Katarzyna miała wsiąść, zawahała się na moment, spoglądając z powrotem na restaurację. Zapamiętają to, mruknęła. Krzysztof podążył za jej wzrokiem. O tak. A następnym razem dwa razy się zastanowią, zanim potraktują kogoś w ten sposób. W samochodzie Katarzyna oparła się o miękką, skórzaną tapicerkę. Światła miasta odbijały się w przyciemnianych szybach, rzucając blask na jej zamyśloną twarz. Nigdy nie chciałam specjalnego traktowania tylko dlatego, że jestem twoją żoną, powiedziała cicho. Ale czasami ludzie potrzebują przypomnienia, że życzliwość i szacunek nie powinny być zarezerwowane tylko dla bogatych. Krzysztof uśmiechnął się, wyjmując telefon. Cóż, zadbam o to, żeby zapamiętali tę lekcję na długo, uniosła brew. Co robisz? Powiedzmy, że, odparł, pisząc szybką wiadomość, ta restauracja jutro trafi na nagłówki portali. I nie będą to pozytywne artykuły. Cichy śmiech wyrwał się z jej ust. Zawsze masz jakiś plan, prawda? Zachichotał. Nie toleruję niesprawiedliwości i nikt nie będzie bezkarnie upokarzał mojej żony. Samochód płynnie sunął ulicami Warszawy. Katarzyna odwróciła się, by spojrzeć na Krzysztofa. Jej mąż, miliarder. Potężny, szanowany, przez niektórych budzący lęk. Ale dla niej był po prostu mężczyzną, który zawsze stał u jej boku. Sięgnęła po jego dłoń, splatając swoje palce z jego. Dziękuję. Jego spojrzenie złagodniało, gdy uniósł jej dłoń do ust, składając na niej delikatny pocałunek. Zawsze. Gdy miasto migotało wokół nich, Katarzyna zrozumiała coś ważnego. Prawdziwa siła Krzysztofa nie leżała w jego bogactwie. Leżała w jego prawości. A to bardziej niż cokolwiek innego miało prawdziwe znaczenie.